W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęśna Bożej Maryja. Uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca da się nauczyć. Pouwielbiajmy chwilę. Niech Cię Ojcze Niebieski wielbi i chwali sobota, dzięki Ci za nią. Niech Cię wielbi i chwali to, że ponownie otworzyłeś me oczy, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że miałeś dla mnie plan na ten dzień, dzięki Ci Ojcze za to. Niech Cię wielbi i chwali to, w jakim stopniu ja ten plan odkryłem i zrealizowałem i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali, jeśli był to stopień większy i dzięki Ci Ojcze za to, ale też niech Cię wielbi i chwali to, jeśli tak się zdarzyło, że w ogóle nawet do tego planu się nie zbliżyłem i dzięki Ci Ojcze również i za to. Niech Cię wielbi i chwali każdy oddech. Niech Cię wielbi i chwali każde spojrzenie. Niech Cię wielbi i chwali każde uderzenie mego serca. Niech Cię wielbi i chwali każde poruszenie mego ciała, każdy ruch rąk chociażby. Dzięki Ci Ojcze za to wszystko. Niech Cię wielbi i chwali to, co dzisiaj było moim udziałem, czyli załatwianie spraw takich lub innych. Dzięki Ci Ojcze za to. Niech Cię wielbi i chwali też spotkanie na Fraterni Dominikańskiej. Dzięki Ci Ojcze za to. Niech Cię wielbi i chwali każda relacja, która dzisiaj była moim udziałem, każda rozmowa z tym lub innym człowiekiem. Dzięki Ci Ojcze za to. Niech Cię wielbi i chwali każda rozmowa, która była przyjemna, ale też każda, która była dla mnie nieprzyjemna. Dzięki Ci Ojcze za jedną i drugą. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że dałeś dzisiaj taki dzień, przynajmniej w Tarnowie, chłodny, deszczowy. Dzięki Ci Ojcze za ten dzień. Niech Cię wielbi i chwali ten maj, który jest miesiącem maryjnym, miesiącem poświęconym czy ku czci naszej Mamy Niebieskiej. Dzięki Ci Ojcze i za jej osobę, i za ten miesiąc. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali każdy różaniec odmawiany, każde spotkanie właśnie przy kapliczce, każda litania ku czci Najświętszej Maryi Panny. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.